Witamy Was z Can't Stopem. Can't Stop jest to tak naprawdę gra twórcy, którego tak naprawdę historię trzeba trochę poruszyć. Pan, który stworzył tą grę, tak naprawdę w swoim życiu stworzył piętnaście tysięcy gier. W tym między innymi tą, tutaj zaraz pokażemy do kamery dolnej tego pana. To jest ten pan, który stworzył tą grę. Tak naprawdę ta gra powstała w dwudziestym szóstym roku, w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku, kiedy pan miał sześć lat.
Wow. I on ją napisał?
On ją napisał, on ją stworzył.
Ale łeb.
No.
Niesamowite.
E, trochę nas pomylili, <laughs> ale to nieważne.
Trudno.
Realizatorka ma dzisiaj gorszy dzień. Dobra, więc tak. W grze Can't Stop mamy grę, mamy tak naprawdę planszę kwadratową, którą kładziemy w kształcie rem, rem, romba, rębu, no nieważne, ważne, że taki kształt ma mieć. Romb, o.
Nie no, kwadrat.
Kwadrat, romb, no nieważne. Taki lekko skoszony. Mamy na niej napisane różne cyfry. Nasi wspinacze, którzy są tutaj tak pięknie narysowani, mają dojść na sam szczyt danej cyfry. dwa, trzy, cztery, pięć. One mają różną długość, dlatego ponieważ siódemka statystycznie powinna wypadać w kościach jak najczęściej, a dwójka i dwunastka jak najrzadziej.
A co z tymi gościami?
<clears throat> Następnie rzucamy kości. Mamy tutaj kości. Proszę o pokazanie tych kości. O tak. Następnie mamy na kościach różne wartości. Na przykład w tym przypadku mamy dziesięć i cztery. Więc naszych ludków możemy posłać na czwarty poziom na samym dole, a następnie na dziesiąty. Możemy też spróbować zrobić to na dwóch siódemkach. Wybieramy dwie dowolne, e, dowolne rzuty kością po to, żeby zająć szczyt naszej góry. Szczyty, żeby wygrać, musimy dostać trzy. Następnie rzucamy kośćmi dalej. Powiedzmy, że poszedłem na te dwie siódemki i następnie mamy cztery i sześć. Więc naszych ludków możemy położyć na cztery i sześć lub na dwa i osiem. No mi się ta opcja bardziej podoba. Mogę rzucać dalej do momentu, kiedy stwierdzę, że mi już starczy. Dlaczego? Bo jeśli wypadłoby teraz możliwie jak najdziwniejsze rzuty, których teraz nie mogę tak jak naprawdę przysunąć, na przykład same szóstki, których nie mamy, to w tym momencie nasi wspinacze są zbyt zmęczeni, żeby cokolwiek zrobić i spadają na sam dół.
Na przykład same szóstki. To jest super rzut. Bardzo często się trafia.
Chyba że, powiedzmy czysto teoretycznie, że zatrzymam się w tym momencie. Będę graczem niebieskim, stwierdzam, że mam już dość, więc zaznaczam to swoimi obozami i gracz następny rzuca kośćmi i idzie wysoko, tak wysoko jak chce i jak da radę. Również tymi znacznikami, które są znacznikami tymczasowymi.
Dobra. To ja powiedzmy rzucę sobie przykładowy rzut. Yy...
Nie wiem, czy to widać,
Mm. No i teraz na przykład mam y, siódemkę.
bo nie mamy podglądu, ale to idziesz?
Siódemka mi się podoba, to jest dość popularny rzut. Także idę na siódemkę i ignoruję to, że tutaj jest ten obóz.
Tak, ale musisz też iść wtedy na następny, czyli na piątkę.
A tak, no na piątkę, no i super.
Tak.
Yy, ale to mi nie przeszkadza, bo mogę rzucać dalej. O, właśnie, to są, to są moje ulubione rzuty. Yy, czyli no czwórka i piątka i nie ma innej opcji.
Tak, więc musisz dołożyć czwórkę, no i mamy piątkę. No i musisz rzucić znowu.
No i fajnie.
No i pięknie, nic nam nie...
Nic, zupełnie nie ma opcji.
Nic nam nie gra, więc w tym momencie, Paweł, sorry, spadasz.
No i
No i ja jako następny gracz, czy któryś gracz, który byłby tam dalej, może rzucać, rzucać kośćmi i iść dalej. Tak naprawdę gra kończy się tylko w tym momencie, kiedy ktoś zajmie trzy górne pozycje i będzie miał obóz na samej górze, na samym szczycie góry.
uwielbiam takie gry. Warto też dodać, że, że jeden szczyt może być przejęty tylko przez jedną osobę. To znaczy, jeżeli byłaby taka sytuacja, że Bartek byłby w, w takiej pozycji, ja powiedzmy grałbym tym niebieskim i byłbym w tym miejscu i Bartkowi udałoby się wyrzucić dziesiątkę i przestawić tutaj swojego gościa.
To wtedy moje, jeśli już skończę rzuty, bo to jest też, to jest też ryzyko.
Tak. Jeżeli nie spadniesz, no właśnie.
Jeśli rzuciłbym jeszcze, przerzucił e, i bym rzucił tak, że nic już nie zajmę, to sorry, ale nie poruszyłbym się ani razu.
Jeżeli nie spadniesz.
E, nie poruszyłbym się dalej, czyli na tą górną e, część. Ale jeśli byłaby sytuacja, że rzeczywiście się zatrzymuje, ja jestem na dziesiątce, Paweł swojego znacznika zabiera do siebie.
Ale.
Bo tak naprawdę góra jest już moja.
Znaczy rzeczywiście ta gra jest na czterech graczy, bo inaczej można grać do samego końca.
E, da się grać na dwóch, na trzech. Jest fajnie, bo tak naprawdę w wariantach samej gry jest napisane, że możemy tak naprawdę grać na więcej zajętych szczytów. Możemy grać na taką zasadę, bo jest w zasadach napisane, że no, można wpaść na siebie, tak? I w tym momencie założyć obóz, ale jest też opcja na to, że dopiero kiedy przerzucisz, możesz skończyć swoje ruchy, że nie możesz stać na obozie innego gracza.
Hmm. Ciekawe.
Naprawdę możliwości w tej grze jest naprawdę, naprawdę wiele i gra jest naprawdę fajnie wykonana, bo znaczniki wszystkie mamy drewniane.
No, to mi się bardzo podoba.
Kostka to też jest drewno, to nie jest zwykła plastikowa e, chińska kostka, tylko to jest naprawdę kostka zrobiona z drewna. Znaczniki są drewniane, e, znaczniki graczy również są drewniane. No i mówię, wielu Możli- wielość możliwości, których tak naprawdę wariantów tej gry sprawia, że ta gra jest bardzo regrywalna. Poza tym jest to prosta gra, w którą można zagrać z przyjaciółmi, sącząc browarka, czy nawet z małymi dziećmi, bo każdy zrozumie zasady pod tytułem rzucamy kości i sumujemy cztery kości ze sobą. Właściwie dwie z tych czterech kości ze sobą w dowolnych wariantach. Więc dla rodzin z dziećmi gra fajna. Dla ludzi nawet w starszym wieku jest fajna pod tym względem, że naprawdę nie jest trudna, a bardzo fajnie nam e, czas z przyjaciółmi może umilić.
Dodatkowym atutem jest to, że grę się miło obserwuje i nawet jeżeli mamy już pełen komplet graczy, to ludzie, którzy będą przychodzić obok na jakiejś imprezie, mogą się też zainteresować tym, co się dzieje i nawet się wciągnąć w tą grę, pomimo tego, że, że, że nie będą w nią zaangażowani. Bardzo...
Obserwowanie tej gry po prostu budzi emocje. I to budzi tak dużo emocji, że to człowiek sam po prostu...
Tak, tak.
Gracz jest spocony, już tu się ręce trzęsą, rzucę kością dalej, czy nie, czy przerzucę, czy nie. A cała reszta kibicuje, dawaj, dawaj, przeskocz go, no lecisz, lecisz.
Dawaj, dasz radę, dasz radę! Wyrzucisz tą siódemkę, wyrzucisz tą siódemkę.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. No, także naprawdę gra jest bardzo, bardzo fajna.
Prosta, krótka.
<clears throat> Prosta, krótka, łatwa. No, to tyle na temat tej gry. Moi drodzy, jest jeszcze dzisiaj pierwszy konkurs nasz. E, przypominamy, że i, mm, nagrody w konkursie mamy, więc można e, bardzo spokojnie e, wysyłać nam maile na info małpa druga runda Stowarzyszenie Druga Runda?
Nie. Info małpa druga runda kropka p l.
info małpa druga runda kropka p l. I teraz e, pytanie, jedno z pierwszy, e, pierwsze pytanie na, nasze, na nasz konkurs. Ile czasu e, przesypuje się standardowa klepsydra w grach Aleksandra?
Jest to pytanie yy, w związku z tym, że Aleksander yy, jest, jest sponsorem.
Jest naszym sponsorem.
Yy, będzie yy, sekcja gier z Aleksandrem, można będzie tam zaobserwować tą klepsydrę. Yy, zdaje mi się, że przynajmniej dwa razy. Ja ją widziałem w dwóch grach chyba.
No.
One wyglądają dość podobnie.
Na pewno będzie.
Na pewno będzie.
I słuchajcie, zasada, e, zasady konkursu są proste. Wysyłacie na info małpa druga runda kropka p l swoje odpowiedzi. Kto pierwszy, ten lepszy. W mailu prosimy poza odpowiedzią wpisać też swoje imię, nazwisko oraz numer telefonu. To powinno nam starczyć. Pierwszy gracz, tak, pierwsza osoba, która wyśle nam maila, z prawidłową odpowiedzią oczywiście, wygrywa nagrodę, która będzie później do odbioru lub do wysyłki.
Z prawidłową odpowiedzią. Tak, trzeba o tym pamiętać, że odpowiedź musi być prawidłowa.
To już do dogadania się tak naprawdę między nami a, a wygranym.
Dokładnie.
Dobra, to krótka przerwa techniczna i lecimy z następną grą.